Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam. Lokomotywa E P zero dziewięć. Jako oficjalną datę debiutu lokomotywy uznaje się dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Od obowiązującego wtedy nowego rozkładu jazdy dopuszczono ten typ lokomotywy do prowadzenia pociągów na centralnej magistrali kolejowej z prędkością do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Bezpośrednią przyczyną powstania lokomotywy E P zero dziewięć była właśnie budowa tej magistrali. W założeniach miała ona rozwijać dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale skończyło się na stu sześćdziesięciu. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym przekazano pierwszy egzemplarz lokomotywy do lokomotywowni Kraków-Prokocim, gdzie została skierowana do obsługi linii w trudnych warunkach terenowych, w górach między innymi. Chodziło tu o to, aby po prostu dokładnie ją sprawdzić. No niestety nie sprawdzała się w eksploatacji, ponieważ następowało szybkie zużycie obręczy kół oraz pęknięcia podwieszeń silników trakcyjnych. I to wszystko musiano dopracować. O szczegółowym rozmieszczeniu poszczególnych elementów, sterowaniu oraz innych zagadnieniach związanych z budową może Państwo zobaczyć na filmie E P zero dziewięć, który jest na mojej stronie playlista filmy szkoleniowe. Są tam jeszcze oprócz tego trzy filmy o tej lokomotywie.
Megawatty. W filmie tym pokażemy podstawowe informacje, jakie są niezbędne maszyniście przy obsłudze tej lokomotywy, ze szczególnym zwróceniem uwagi na różnice występujące pomiędzy lokomotywą E P zero dziewięć a lokomotywą E U zero siedem powszechnie stosowaną w obsłudze ruchu pasażerskiego. Na lokomotywie E P zero dziewięć akumulatory znajdują się w tym samym miejscu jak na lokomotywie E U zero siedem. Bezpieczniki baterii znajdują się również w tym samym miejscu. Jedyną różnicą jest przełącznik nożowy do podania zasilania z zewnątrz. Przy uruchomieniu baterii, przy uruchomieniu lokomotywy w razie słabej baterii. Po odkręceniu tych dwóch śrub za pomocą kluczu kwadrata mamy przełącznik nożowy, na który możemy podać sto dziesięć woltów z innej lokomotywy. Bezpiecznik plusowy baterii sześćdziesiąt trzy ampery znajduje się w tej puszce, po tej stronie, gdzie jest przełącznik nożowy, natomiast bezpiecznik minusowy baterii znajduje się po drugiej stronie przy akumulatorach.
Różnica, jaka występuje między tą lokomotywą a lokomotywą E U zero siedem, to fakt, że w tych skrzyniach nie znajdują się boczniki indukcyjne silników, a znajdują się opory ochronne od przetwornic i od sprężarki. Z tym, że opór ochronny od sprężarki jest podzielony na dwie części i każda z tych części znajduje się w oddzielnej skrzyni. Z rzeczy, które, na które trzeba zwrócić szczególną uwagę przy lokomotywie E P zero dziewięć, jest to fakt przegrzania obręczy zestawów kołowych. Zdarza się to bardzo często z tego powodu, że intensywność hamulca na lokomotywie E P zero dziewięć jest bardzo duża i lekkie przyhamowanie lokomotywy w czasie jazdy powoduje stosunkowo szybkie przegrzanie obręczy. Większość lokomotyw posiada namalowane znaczniki, za pomocą których możemy ocenić, czy nastąpiło to przesunięcie, czy też nie. Inną nowością na tej lokomotywie jest samoczynny regulator skoku klocka, który działa bardzo dobrze i nie ma potrzeby na warsztacie regulacji tego luzu, ponieważ S A P robi to samoczynnie w dosyć przyzwoitych granicach. Inna nowość lokomotywy E P zero dziewięć jest to hamulec postojowy. Działa on na każdą oś, z tym, że działa naprzemiennie, to znaczy z każdego zestawu jest hamowana tylko jedna obręcz. Hamulec postojowy jest zabudowany na cylindrze hamulcowym. Jeszcze raz wrócimy tutaj do sprawy obręczy. Jak widać, jest tutaj znacznik, który umożliwia określenie, czy nie nastąpiło przesunięcie obręczy. Drugą rzecz, którą należy sprawdzić na tej lokomotywie, to amortyzatory. Następną rzeczą, jaką należy sprawdzić przy obejmowaniu lokomotywy, są to amortyzatory łączące pudło z wózkiem. One znajdują się tutaj w tej części lokomotywy. Przy okazji można tylko dodać tyle, że lokomotywa, analogicznie jak lokomotywa E T dwadzieścia dwa, posiada połączenie wózków z pudłem za pomocą cięgieł. Powiemy, jak uruchamiamy lokomotywę E P zero dziewięć. Uruchomienie lokomotywy E P zero dziewięć rozpoczynamy od szafy niskiego napięcia. Szafa ta znajduje się od strony kabiny B. Tak więc wszystkie czynności związane z uruchomieniem będziemy wykonywali od strony kabiny B. Pierwsza rzecz to załączenie baterii. Ten wiz jest taki sam jak na lokomotywie E U zero siedem, z tym, że on znajduje się tutaj przy szafie niskiego napięcia. Po załączeniu baterii przechodzimy do kabiny, gdzie resztę czynności będziemy wykonywali jakby z kabiny. Po załączeniu baterii przechodzimy do kabiny. Dajemy nastawnik kierunkowy na kierunek, kasujemy S H P. Odbywa się to analogicznie jak na lokomotywie E U zero siedem. Druga rzecz. Z tej kabiny, z której uruchamiamy lokomotywę, musi być załączony rozrząd.
Musi być załączony rozrząd z tej kabiny, z której dokonujemy sterowania, natomiast w tylnej kabinie obowiązkowo ten rozrząd musi być wyłączony. W innym przypadku nie będziemy mogli uruchomić lokomotywy. Jest to także związane z tym, że jeżdżąc na manewrach, zmieniając kabinę, za każdym razem należy wyłączać rozrząd z kabiny, z której zakończyliśmy jazdę i po przejściu do drugiej kabiny należy rozrząd załączyć i jakby uruchomić lokomotywę od początku. Jeżeli lokomotywa jest bez powietrza i musimy użyć sprężarki pantografów, uruchomienie sprężarki pantografów następuje z ramy pneumatycznej, która znajduje się od strony kabiny A. Przycisk ten znajduje się tutaj w tym miejscu. Możemy sobie pomóc za pomocą rączki od sygnału końca, która tutaj akurat pasuje do tego, żeby powiedzmy przyblokować przycisk. Nie trzeba przestawiać żadnego kurka w czasie uruchamiania, ponieważ konstrukcja lokomotywy pozwala na to, że sprężarka pantografów popełnia obwód pantografu i wyłącznika szybkiego bez przestawienia dodatkowego kurka. Przy przyblokowaniu tutaj tego przycisku też nie ma ryzyka. W momencie zamknięcia wyłącznika szybkiego następuje odcięcie sterowania sprężarki pantografu. Następną czynnością przy uruchamianiu lokomotywy jest odblokowanie przekaźników różnicowych. Jest to ten przycisk. I tu pierwsza uwaga, na pulpicie wszystkie tabliczki są odwrotnie jak na pozostałych lokomotywach, to znaczy nie są one pod przełącznikiem, a są nad przełącznikiem. Jest to kwestia przyzwyczajenia i do tego się trzeba na tej lokomotywie przyzwyczaić. Jeżeli mamy sprężone powietrze, podnosimy pantograf. Tu jest od razu uwaga tego typu, że wyłącznik ciśnieniowy pantografu, który znajduje się w obwodzie wyłącznika szybkiego, działa inaczej niż na pozostałych lokomotywach, to znaczy przynajmniej jeden z tych wyłączników ciśnieniowych musi być zwarty, aby mogło dojść do załączenia wyłącznika szybkiego. Cewka trzymająca wyłącznika szybkiego jest zasilana poprzez wyłącznik dźwigienkowy, analogicznie jak na lokomotywie T dwadzieścia dwa, a załączenie napędu wyłącznika szybkiego następuje impulsowo poprzez przycisk, który znajduje się pod wyłącznikiem dźwigienkowym. Kolejna uwaga, lampki kontrolne na tej lokomotywie działają tylko wtedy, jeżeli nastawnik kierunku jest na kierunku. Jeżeli nastawnik kierunku będzie na zero, żadna z tych lampek kontrolnych nie będzie świeciła. I tu przy okazji taka uwaga, jest na tej lokomotywie przycisk, który umożliwia nam sprawdzenie lampek kontrolnych na pulpicie, to znaczy czy nie są spalone żaróweczki. Sprawdzenie to możemy tylko dokonać z tej kabiny, z której mamy załączony rozrząd. Znaczy liniowy wywalą w sumie, no.
No bo czekaj, bo
Kontroluję pracy lokomotywy jest żarówka awaria wentylatorów oporów rozruchowych. Wiąże się to z faktem, że lokomotywa E P zero dziewięć posiada bardzo słabe opory rozruchowe, w związku z czym w razie awarii chłodzenia wentylatorów, oporów rozruchowych następuje bardzo szybkie spalenie jednego z oporów rozruchowych. Następną czynnością przy uruchamianiu lokomotywy E P zero dziewięć jest załączenie przetwornic.
Dodatkowo na tej lokomotywie jest zainstalowana lampka kontrolna, która pokazuje poprzez przekaźniki zanikowo-prądowe, czy chodzą obie przetwornice. Jest to jakaś nowość w stosunku do pozostałych lokomotyw. Następną, następną czynnością jest załączenie przetwornic. Wyłącznik przetwornic znajduje się obok wyłącznika cewki trzymającej wyłącznika szybkiego. Po załączeniu przetwornic powinna się zapalić lampka kontrolna przetwornice załączone. Lampka ta pokazuje nam, czy chodzą obie przetwornice, ponieważ jest ona sterowana przez przekaźniki zanikowo-prądowe obu przetwornic. W następnej kolejności załączamy sprężarkę główną. Jest to jedna sprężarka śrubowa, też dosyć nietypowa, niespotykana na innych lokomotywach. Sprężarka ta pracuje w zakresie od ośmiu i pół do dziesięciu atmosfer. I tu jest jedna uwaga.
Przedstawiłem tutaj Państwu fragment jednego z filmów znajdujących się na mojej playliście szkoleniowe na mojej stronie. Można tam się zapoznać szczegółowo z budową i eksploatacją tej lokomotywy. Lokomotywa przeznaczona do ruchu osobowego, zwłaszcza pośpiesznego. Producent Pafawag we Wrocławiu. Produkowano ją w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Było wyprodukowanych łącznie czterdzieści siedem sztuk. Napięcie zasilania lokomotywy trzy kilowolty, ilość pantografów dwa, ilość członów jeden, dwie kabiny, typ silników L K A siedemset czterdzieści, ilość tych silników to cztery sztuki, moc silników cztery razy po siedemset trzydzieści kilowatów. Moc ciągła lokomotywy dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia kilowatów, godzinowa dwa tysiące trzysta kilowatów. Rozruch oporowy pozycji nastawnika jazdy jest trzydzieści jeden, pozycji bocznikowania pięć, hamulec główny Oerlikon, hamowanie E D. Sprężarka jest po wysokiej stronie, przekładnia siedemdziesiąt trzy ząbki duża zębatka i trzydzieści osiem mała. Prędkość maksymalna sto sześćdziesiąt na godzinę. Kamera, narracja Ryszard Maj, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok, Poznań. Koniec.